Witajcie, moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Szczęśliwej Polski już czas. Właśnie dzisiaj zaczęła się piękna historia. Pierwszy jej punkt. Rząd Mateusza Morawieckiego upadł i to wielką większością. Szanowni Państwo, kiedyś Stefan Ossowiecki, jeden z najbardziej znanych jasnowidzów międzywojnia, powiedział tak, cytuję: Będzie i Polska, ale za jaką cenę? Najpierw będą nią władać komuniści, a później szubrawcy i świnie. Na koniec powstanie jeszcze większa niż teraz. Tego ani ty, ani ja nie doczekamy. Dopiero wnukowie. Warto jednak wiedzieć, że tak się stanie. Dziś ja, kolejny polski jasnowidz, mówię Państwu, zaczęła się nowa historia. Właśnie dziś szubrawcy i świnie zostali pognani z rządów. Dziś powstaje Polska, silna, mocna, bezpieczna, bez podziału.